Abba Or powiedział: ten, którego chwalą i szanują bardziej niż zasłużył, doznaje przez to wielkiej szkody, a ten, którego ludzie nie szanują wcale, otrzyma chwałę z wysoka. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże, witam Was, kochani, wieczorkiem z mojego domu. Przepraszam za głos, jestem troszkę przeziębiony, jakiś wirus mnie złapał. Ostatnio ojcowie mówili o potrzebie wolności naszego języka, żeby nasz język był wolny do dobra, żebyśmy w takiej wolności z niego korzystali, żeby to nie był język zniewolony przekleństwem, zniewolony obgadywaniem, ale żeby to był język błogosławiący, żeby to był język umacniający, podnoszący brata. Dzisiaj ojcowie zapraszają nas także do wolności od języka innych. Dlatego, że inni ludzie cały czas na nasz temat będą wypracowywać różne opinie i tymi opiniami będą się chętnie dzielić. I też potrzebujemy wolności od nich. Dlatego, że jesteśmy powołani, zaproszeni do tego, aby swojej wartości, swojej godności, tego, kim jesteśmy, żebyśmy odkrywali to w Bogu, żebyśmy w Bogu wpatrywali się w swój obraz, żebyśmy zobaczyli, jakimi widzi nas Bóg, bo to, jakim widzi nas Bóg, jest prawdziwe. A to nie jest tak, że my nie wiemy, jak widzi nas Bóg, bo Pan Bóg nam to już objawił w Piśmie Świętym. <clears throat> Pewien młody mnich miał problem z tym, że, znaczy jak każdy z nas właściwie, że był bardzo skory do przyjmowania wszelkiego rodzaju pochlebstw. Bardzo cieszył się wtedy, kiedy go ludzie chwalili. No i zauważył, że ma z tym problem i poszedł do pewnego starca, do kierownika duchowego i poprosił go o poradę. I ten kierownik, ten starzec powiedział mu tak: idź na najbliższy cmentarz i poczekaj, aż będzie czyjś pogrzeb. I wtedy, kiedy będą szli z trumną ludzie, żałobnicy, to wtedy wyzywaj tego człowieka, tego zmarłego, przeklinaj go od najgorszych.
No i młody mnich pomyślał sobie, <laughs> kurczę, no szaleńcem jest ten mój kierownik duchowy, nie powinienem go chyba słuchać, bo a z drugiej strony posłuszeństwo, no co mam zrobić? No pójdę na ten cmentarz. Poszedł na cmentarz, poczekał na pierwszy pogrzeb i wtedy, kiedy szła karawana, kiedy szedł kondukt żałobny z trumną, zaczął rzeczywiście przeklinać tego człowieka, zaczął wyzywać go od najgorszych, bluźniąc mu straszliwie. I wszyscy wokół się oburzyli bardzo mocno. Do tego stopnia, że musiał uciekać z cmentarza, żeby mu się nie stała jakaś krzywda. Kiedy udało mu się uciec, wrócił do swojego kierownika duchowego, zrelacjonował mu to wszystko, że był posłuszny, że spełni jego życzenie. I wtedy ten starzec powiedział tak: a teraz idź jeszcze raz na ten sam cmentarz i poczekaj znowu na jakiś pogrzeb. I kiedy znowu będzie szedł kondukt żałobny, to tym razem chwal, bardzo mocno chwal tego zmarłego. Choćbyś go nie znał, to mów o nim jak najlepiej, wymyślaj po prostu, przesadzaj. No zdziwił się ten młody człowiek, no ale cóż, pomyślał, no powinienem być posłuszny, więc poszedł na ten cmentarz, zaczekał na kolejny pogrzeb. Kolejny pogrzeb się pojawił i kiedy szedł kondukt żałobny, to zaczął tym razem chwalić. Zachwycał się głośno nad tym, jaki to wspaniały człowiek był ten, który umarł, jakie miał dobre serce, jak szanował innych ludzi. Zaczął tak mocno przesadzać w tym chwaleniu, że aż niektórzy zaczęli zastanawiać się, czy aby nie szydzi, czy aby nie kpi. Znowu musiał uciekać z cmentarza. I kiedy uciekł, kiedy wrócił do starca, opowiedział mu o tym wszystkim. I wtedy starzec powiedział tak: słuchaj, kiedy byłeś za pierwszym razem i przeklinałeś tego martwego, to czy on coś powiedział? Zdenerwował się na ciebie? Też ciebie obraził? Albo zrobił cokolwiek innego? No nie, odpowiedział młody człowiek. A kiedy byłeś na tym drugim pogrzebie i chwaliłeś tego zmarłego, czy on ci podziękował za to? Czy podobało mu się to? Czy powiedział ci coś w zamian? Zareagował w jakikolwiek sposób? No nie, odpowiedział ten młody mnich. I starzec w końcu powiedział, no właśnie, dokładnie tak samo ma być z tobą. Kiedy ludzie chwalą cię, bądź jak martwy. Kiedy ludzie ganią cię, bądź jak martwy. Swojej wartości, wartości swoich czynów szukaj w Słowie Boga. W Słowie żywego Boga, w żywym Słowie Boga. I kochani, niech to Słowo, ono nas przenika, niech nas prowadzi, umacnia. Amen. Dzięki serdeczne. Szczęść Boże.